Witam Was albo Cię serdecznie. Mam nadzieję, że Was, że tutaj jest dużo osób, które są zainteresowane tematem. Temat nie jest przypadkowy. Dzisiaj będę mówiła o profesjonalnej marce osobistej na LinkedIn, o tym, jak zaznaczyć swoją obecność na LinkedInie. LinkedIn jest największą biznesową ulicą świata i w czasie tej prezentacji podzielę się z Tobą takimi trzema elementami, które uważam za kluczowe, jeżeli chodzi o to, w jaki sposób pokazać się właściwie od strony profesjonalnej. I profesjonalny, mówiąc profesjonalny, od razu powiem, że nie mam na myśli taki idealny, ale raczej zawodowy, profesjonalny, pokazując nas od zawodowej strony. Nie zawsze to, w jaki sposób się pokazujemy, musi być super idealne, więc chciałam to od razu wyjaśnić. Tytułem wstępu powiem, ja nazywam się Angelika Chimkowska. Na co dzień zajmuję się takimi tematami, które istnieją pod hasłem social selling, employer advocacy, personal branding. Przez ostatnie kilkanaście lat zajmowałam się marketingiem i sprzedażą. Pracowałam przez prawie siedemnaście lat w różnego typu korporacjach, Henkel, Lyreco. I przez te lata do, do, zdobywałam doświadczenia głównie w marketingu, w Henklu też pracowałam w sprzedaży. I teraz to, czym się zajmuję, to łączę te dwie przestrzenie, przestrzenie marketingu i sprzedaży. Jestem autorką książki Psychologia zmiany w życiu i biznesie i Lean Change Management to jest coś, co, czym też również się zajmuję, dlatego że tak naprawdę temat, o którym dzisiaj mówię i tematy, którymi zajmuję się zawodowo, to są tematy związane ze zmianami na styku marketing-sprzedaż. I właśnie dzisiaj ten temat profesjonalnej marki osobistej na LinkedIn jest nowym tematem w aspekcie wykorzystania marki osobistej zarówno w korporacjach, jak i w dużych organizacjach. To, co będę mówiła, nie będzie dotyczyło wyłącznie osób, które pracują w dużych organizacjach. Personal branding jest takim narzędziem, a raczej marka osobista, jej wykorzystywanie jest takim narzędziem, które można użyć zarówno pracując na etacie, będąc ekspertem, jak i prowadząc własną firmę, jak i będąc prezesem dużej organizacji. W zeszłym roku wydałam swoją drugą książkę, która się nazywa Silna Marka na LinkedIn, czyli Social Selling w praktyce. I te tematy, które tutaj poruszam, są bardziej rozszerzone właśnie w tej książce. Gdzie mnie można znaleźć? Można mnie znaleźć na chimkowska kropka com, no i oczywiście na LinkedInie. Mam nadzieję, że tam się spotkamy. No co? Nie będę już przedłużać, zaczynamy.
Jeżeli miałabym powiedzieć, że silna marka osobista to jest marka, która jest rozpoznawalna, to jest marka, która nie tyle dużo krzyczy o sobie, ale inni mówią o niej, to w tym aspekcie można powiedzieć o trzech takich poziomach. I ten slajd, który tutaj widzisz, to jest slajd, który właśnie pochodzi z mojej drugiej książki Silna marka na LinkedIn. I ja tutaj chciałam pokazać Ci, dla tych wszystkich też osób, które są przestraszone, o Boże, to ja teraz będę musiał pokazywać się, opowiadać innym o sobie. Nie zawsze. Nie zawsze, nie zawsze to oznacza. Generalnie ja uważam, że marka osobista nie jest o tobie. Marka osobista jest o twoim kliencie, o twoim odbiorcy. I mając na myśli, mówiąc klient, mam na myśli tak naprawdę naszego odbiorcę, odbiorcę, którego świat chcemy zmienić, bo niezależnie czy pracujesz w organizacji, która jest organizacją komercyjną i coś sprzedaje, na czymś zarabia, lub pracujesz w organizacji non-profit, to tak naprawdę też coś sprzedajesz. Sprzedajesz wizję zmienionego świata, sprzedajesz zmianę dla innych osób. I mówiąc o marce osobistej i o tym, co jest sercem marki osobistej, to jest tym sercem i tym pulsem jest zmiana, jaką my jesteśmy w stanie dokonać w naszym odbiorcy. Jeżeli naszym odbiorcą jest klient, to jest zmiana u naszego klienta. I dlatego z tego powodu tak naprawdę nie ma jednego przepisu na markę. Oczywiście branding, branding przez wiele, wiele dziesięcioleci próbował namierzyć i złapać coś, co często jest nieuchwytne, coś, co ciężko nazwać, złapać to i powiedzieć, no to żeby stworzyć markę, to potrzebujemy dwadzieścia deko tego, pół kilograma tego, trochę wody, zamieszać, dużo szczęścia i jest. No, były takie próby. Są oczywiście niezmienne elementy marki, natomiast tak naprawdę marka jest, jak dla mnie, skład-, wypadkową wielu składników i wielu elementów i nie ma jednej receptury na markę. Kiedy myślimy silna marka osobista, to od razu pewnie nam przychodzą do głowy osoby z takim mocnym A D H D social mediowym, których widać wszędzie, którzy pokazują wszystko, swoją rodzinę, którzy pokazują swoich najbliższych, jedzenie, koty, psy i tak dalej.
Chcę Wam powiedzieć, że niekoniecznie, bo jeżeli pomyślicie o silnych markach osobistych, to właściwie patrząc w taką przestrzeń też publiczną, gdzie mamy różnego typu osoby, to są osoby, które słyną tylko z tego, że są specjalistami, ekspertami danej dziedziny i nie pokazują absolutnie swojej prywatności. I tutaj na, dla przykładu podam Meryl Streep, Streep. Natomiast są też osoby, które pokazują wszystko. Nie pewnie, pewnie nie będzie dla Ciebie zaskoczeniem, jeżeli powiem, że takim przykładem jest Kim Kardashian. I tak samo podobnie można powiedzieć jest z, z marką osobistą w biznesie. Nie zawsze wymaga, budowanie silnej marki wymaga pokazywania swojej prywatności. Jeżeli miałabym powiedzieć o trzech poziomach takiej aktywności, tego, co wpływa na siłę naszej marki, to można w przypadku LinkedIna jakby mieć postawę na trzech poziomach. Pierwszy poziom to jest taka postawa totalnie pasywna. Dla mnie postawa totalnie pasywna oznacza, że mam w pełni wypełniony profil na LinkedInie, po, yy, ale zupełnie z LinkedIna nie korzystam. I pewnie rodzi się w Twojej głowie pytanie, ale po co mi ten profil, skoro ja i tak nie korzystam z tego LinkedIna? To chcę powiedzieć, to jest taki pierwszy protip, który, który chciałabym tutaj zdradzić, że LinkedIn świetnie pozycjonuje i jest taką darmową agencją S E O, która działa na Twoją rzecz zupełnie, zupełnie za to nie płacąc. I dobrze wypełniony profil na LinkedInie oznacza, że jeżeli wpisze, ktoś wpisze Twoje imię i nazwisko, czyli nastąpiła pewnego typu rekomendacja i ktoś chce Cię sprawdzić, to Twój profil na LinkedInie pojawi się na szczycie wyszukiwań, więc warto ten profil mieć wypełniony. Dla mnie to jest postawa totalnie pasywna, to znaczy ja zrobię coś raz, nic już więcej nie muszę robić i ten profil nadal tam jest, nadal jest w stanie ktoś mnie znaleźć i mieć dobre wyobrażenie na mój temat. Bo uwaga, teraz pierwsze wrażenie zostało przeniesione do internetu i LinkedIn pozwala Ci, dobrze wypełniony profil na LinkedInie, mieć, jakby wywołać w drugiej stronie dobre pierwsze wrażenie, czyli taki, to się nazywa zerowy moment prawdy, gdzie ktoś jest, ciebie sprawdza, patrzy w internecie, jak wyglądasz, no i później albo wejdzie głębiej i zacznie wchodzić w interakcję z tobą, albo to już też nie. No i profil na LinkedInie na tym poziomie jest w stanie nam to zagwarantować. Drugi poziom to jest postawa aktywna. I w tej postawie aktywnej uważam, że inwestycja czasu jest mniej więcej na poziomie piętnastu minut dziennie. Oznacza to, że wchodzisz w interakcję z treściami, komentujesz, różnego typu reakcje na treści, udostępniasz, logujesz się do LinkedIna, żeby sprawdzić, co tam się dzieje i żeby mieć rękę na pulsie chociażby swoich branżowych newsów, ale nie działasz aktywnie w kontekście tworzenia treści. Bardziej rozbudowujesz swoją sieć kontaktów, bo zauważcie, że silna marka to nie jest to, co ty mówisz o sobie, ale co inni mówią o tobie, więc to oznacza w praktyce, że warto mieć dużą sieć kontaktów po to, żeby jakby szansa mówienia o tobie i pojawienia się w, że tak powiem, w zasięgu innych osób była większa. No i tutaj, tutaj jest trzeci poziom. Postawa proaktywna. Jak dla mnie postawa bardziej ofensywna to jest to, że zaczynam aktywnie tworzyć treści, zaczynam pokazywać swoją eksperckość, zaczynam publikować. I w przypadku LinkedIna statystyki pokazują, że mniej więcej około trzech procent jedynie osób publikuje, dlatego LinkedIn jest tak świetnym miejscem do tego, żeby wybić się z wartościowymi treściami, dlatego że wciąż niewiele osób to robi. Dlaczego tego nie robią? To jest, to jest rzecz, którą, o której wielokrotnie mówię. Tutaj kłania się taki psychologiczny efekt Krugera-Dunninga. Chcesz o nim więcej się dowiedzieć? Zachęcam do przeczytania artykułu u mnie na stronie. Natomiast chcę Ci powiedzieć, że jeżeli myślisz o tym, że silna marka osobista, profesjonalna marka osobista na LinkedInie to zawsze oznacza dużo pracy, te trzy poziomy, które, na które Ci tutaj wskazuję, dają taką paletę wyboru. Możesz wybrać, czy chcesz tylko pasywnie działać, czy bardziej aktywnie, a może bardziej ofensywnie i proaktywnie. No dobrze, obiecałam trzy filary. O tym, żeby powiedzieć o trzech filarach silnej marki osobistej na LinkedInie i dla mnie takimi trzema filarami są eksperckość, jest marketing, jest osobowość. I przejdziemy przez te trzy elementy. Krótko o nich opowiem, bo zdaję sobie sprawę i wielokrotnie słyszę takie pytanie: Angelika, no dobrze, ja jestem ekspertem, jestem specjalistą, pracuję w tym temacie, ja w ogóle nie mogę czytać tych treści w internecie, bo to po prostu to jest straszne, co tam ludzie piszą. I o czym ja mam w ogóle pytać, pisać? I eksperckość, to jak ludzie oceniają naszą markę w kontekście specjalizacji, którą się zajmujemy, no, na LinkedInie może być od, jakby odczytany na kilku poziomach. I znowu, e, jeżeli czytałeś albo czytałaś moją książkę, to wiesz, że jestem fanką e, takiej, takiej metody, którą stworzyłam, którą nazwałam metoda na iPhone jeden. Mianowicie, na czym ona polega? Jeżeli myślisz o tym, że ludzie lubią naśladować biznesowych celebrytów i każdy sobie myśli, o, ja bym chciał być jak Elon Musk albo nieżyjący już Steve Jobs i teraz o, będę jak Steve Jobs. To popełniamy często taki błąd, że myślimy w kategoriach mm, siebie z miejsca, w którym jesteśmy i osoby, która już, już jest albo była na szczycie. I odnosząc to do iPhone'a, myślimy sobie, dobrze, to ja zrobię iPhone'a trzynaście. I chciałam zauważyć, że zanim powstał iPhone trzynaście, był iPhone cztery, który, jak pokazuje historia, był telefonem, który ciągle tracił zasięg, który nagrzewał się jak mikrofalówka i generalnie słabo nadawał się do dzwonienia. Co chcę powiedzieć przez tą historię? Że zanim rzucisz się na to, że, że teraz będziesz LinkedInowym celebrytą, pomyśl sobie, co jest takim najbliższym poziomem, do którego mógłbym dążyć, który jest dla mnie osiągalny, który przybliży mnie właśnie do iPhone'a trzynaście. I pokazując, pokazywać swoją eks-, i zanim pomyślisz o tym, dobrze, to ja teraz codziennie będę publikował na LinkedInie, pisał artykuły, kręcił wideo, po prostu wszyscy dostrzegą moją specjalizację, zobaczą, jak, zobaczą, jakim jestem prawdziwym ekspertem, to zanim to się wydarzy, to zachęcam Cię do takich prostych rzeczy. Po pierwsze, wypełnij swój profil. Jak nie wiesz, to, jak to zrobić, zapraszam, wejdź na moją stronę. Jest tam cały artykuł, jak stworzyć profesjonalny i skuteczny profil na LinkedIn. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, zacznij komentować, zacznij wchodzić w interakcję z treściami innych osób i dawaj merytoryczne komentarze. Jest duże pole do popisu, żeby pokazać, że jest się ekspertem w danym temacie. Trzecia rzecz, zacznij udostępniać treści innych osób, in-, z innych stron, które dotyczą Twojej specjalizacji. Jeżeli nie masz czasu być, tworzyć treści, które będą dla innych wartościowe, stań, stań się źródłem wartościowych treści. Bądź takim sitem, że to Ty przebrniesz przez te tysiące treści w internecie po to, żeby dawać tylko wartość i jestem przekonana, łącznie ze mną, jestem, będę bacznie Cię śledzić po to, żeby dostawać największej jakości treści. Dlaczego? Dlatego, że tak wiele osób zwyczajnie udostępnia byle co i znaleźć kogoś, kto się dzieli czymś wartościowym, jest w internecie niezwykle trudno. Kiedy ten poziom już mamy jakby zaadresowany, to zachęcam wtedy do tego, żeby dzielić się wiedzą, pisać artykuły, kręcić filmiki, filmiki z takimi tipami, długie, zaawansowane treści, które pokazują na Twoją specjalizację, wchodzić w interakcję z innymi ekspertami i dawać wartość większą niż to, co leży na internetowej ulicy. I to jest taki pierwszy poziom. Drugi poziom to jest coś, co ja nazywam marketingiem. I co to, co to oznacza dla mnie? Dla, dla mnie to oznacza to, że raz na zawsze, wydawało mi się, że to już jest oczywiste, ale raz na zawsze chciałabym, żebyście zapomnieli o tym, że dobry, dobry produkt sprzeda się sam i że jakość się obroni. Niestety, jak pokazują statystyki, badania, dobry produkt nie sprzedaje się sam. Czasami jest wręcz odwrotnie. To, co jest dobrze zakomunikowane, to trafia do naszych odbiorców. Marketing w kontekście naszej silnej marki osobistej jest kluczowy. Nie tylko to, że masz ekspertyzę, eksperckość w danym temacie, że jesteś specjalistą, to nie wystarczy. To jest pierwszy absolutnie niezbędny poziom, żeby w ogóle z czymkolwiek wystartować. Natomiast dla mnie marketing oznacza wchodzenie w, re-, w relacje z innymi osobami, networkingi, bycie, pojawianie się w różnego typu miejscach po to, żeby pokazywać siebie, po to, żeby wypowiadać się. Na LinkedInie jest mnóstwo dziennikarzy, jest mnóstwo grup, w których możesz się pokazać jako specjalista w danym temacie. I ten marketing jest możliwy wielokierunkowo i co mogłabym jeszcze do tego dodać? Pisz artykuły. Artykuły, które będą się dobrze pozycjonowały w Google, a wtedy nie tylko na LinkedInie będziesz ekspertem i będziesz miał silną markę swoją osobistą, ale będziesz też osobą, którą ludzie będą w stanie znaleźć z Google'a. No i ostatnia rzecz w tym aspekcie to jest osobowość. I pytanie jest takie, czy na pewno potrzebna jest osobowość w świecie profesjonalistów, czy warto to pokazywać, czy to jest coś, co, co jest potrzebne, przecież to jest biznes. Tam powinniśmy być profesjonalni, tam powinniśmy być po prostu ułożeni, gładcy, tacy nijacy. No ja z tym się nie zgodzę. I chciałam tutaj przytoczyć kilka nazwisk osób, które są aktywne na LinkedInie, które poprzez swoją osobowość pokazują, że można być ekspertem, można być specjalistą w danym temacie i, że tak powiem, z jajem pokazywać, dzielić się wiedzą, robić biznes. I co ja mam na myśli? Mam na myśli to, że osobowość jest coś takiego, co się nazywa archetypy marki. Każdy z nas ma jakąś osobowość, każdy z nas jest w czymś dobry, każdy ma, z nas ma ten swój rys, ten koloryt, który jest charakterystyczny dla, nie, dla niego i to właśnie warto pokazywać. Z tego powodu na LinkedInie sprawdzają się zarówno zabawne, jak i poważne treści. I tą osobowość można po, po, pokazać zarówno w aspekcie zawodowym, jak i też zainteresowań. Na LinkedInie Marcin Balicki ma grupę Filozofia na sobo- przy sobocie. Jest piątek, to brzmi dobrze. Są ludzie, którzy nieustannie dzielą się wartościową wiedzą. Jest, jest nasz szanowny stolarz, który pokazuje, jak pięknie ręcznie robi oprawki. I te wszystkie osoby naprawdę pokazują swoją osobowość, pokazują swoją pasję i zachęcam Cię do tego, żeby nie rezygnować z tego, żeby pokazać siebie od tej ludzkiej strony, bo social media i social selling, gdzie jest element social i selling, tam social jest zawsze z przodu. Tam chcemy zobaczyć człowieka, tam chcemy zobaczyć, kim on jest, jak wygląda, jak się zachowuje, co lubi, czego nie lubi, i, e, i jaką właśnie ma osobowość, jaka jest jego tożsamość, jakie są jego wartości. Po co? Po to, żeby mu zaufać. Bo jak zapewne wiesz, lubimy kupować od tych, których ufamy i którzy są podobni do nas. Więc ten element osobowości jest taką wisienką na torcie, którą wcześniej, która wcześniej leży na marketingu i leży na eksperckości, na specjalizacji, którą posiadasz. Przy czym uwaga, specjalizacja to nie zawsze musisz być specjalistą w danym temacie. Możesz być dobrym menadżerem i specjalizować się w przywództwie, zarządzaniu ludźmi. No i kończąc już moje wystąpienie, dla tych wszystkich, których zachęciłam do tego, żeby budować silną markę na LinkedInie, mam dwa rozdziały mojej książki, które udostępnię tutaj naszym organizatorom i mogą trafić do Ciebie. Znajdziesz tam więcej informacji o social sellingu, o wykorzystaniu silnej marki w sprzedaży, w personal brandingu, w employer advocacy, jak i employer brandingu. Bardzo dziękuję Ci za to spotkanie. Zachęcam, spotkajmy się na LinkedInie, dodaj mnie do kontaktu, chętnie wymienię różnego typu doświadczenia i uwagi, chętnie odpowiem też na pytania. A gdzie można mnie spotkać? Można mnie spotkać w podcaście Silna Marka w Praktyce, gdzie też opowiadam o archetypach marki, gdzie pokazuję przykłady silnych marek osobistych. Jest tam Maciej Herman z Wedla czy Piotr Padalak, e, którzy również aktywnie działają na LinkedInie. Zachęcam Cię do tego podcastu. A jeżeli chcesz się ze mną skontaktować, to tu jest moja strona chimkowska kropka com, a do mnie warto napisać poprzez kontakt małpka chimkowska kropka com. Mam nadzieję, że to jest początek Twojej przygody z LinkedInem i koniecznie daj mi znać, jak Ci idzie. To mam nadzieję, do zobaczenia i do usłyszenia.